Jesteśmy w trakcie świętowania naszego cudownego, pięknego, wyjątkowego jubileuszu czterysta lat obecności Franciszkanów na ziemi wielickiej, plus trzydzieści lat od koronacji obrazu Matki Bożej Łaskawej. Rozpoczynamy, myślę, że też niezwykłe wydarzenie muzyczne z kolei, oratorium dla rodziny Żywa Tajemnica. Piękne przesłanie naprawdę dla rodzin. Jest grupa ludzi, która tworzy taką wspólnotę, gdzie rzeczywiście pracowali nad tym ponad rok, żeby przygotować teksty i, i muzykę. Ogromny chór, orkiestra, e, z intencją, żeby rzeczywiście przypomnieć o znaczeniu, o wartości, o pięknie rodziny, którą my wszyscy tworzymy. Każdy wyszedł i jest, żyje i, i działa w rodzinie, więc, więc tym bardziej jest to aktualne dzisiaj, zwłaszcza w tych realiach, w których żyjemy, gdzie też nie jest łatwo. Warto o tym przypominać.